Przedstawiam wałek Velur marki Blue Dolphin. Produkt wykonany jest z wełny i przeznaczony do malowania parkietów oraz lamperii lakierami na bazie agresywnych rozpuszczalników. Możesz bez ryzyka używać go w połączeniu z lakierami dwuskładnikowymi, epoksydowymi czy poliestrowymi. Jest on również odporny na żywice. W odróżnieniu od wałka szytego lub klejonego mamy pewność, że wałek nie ulegnie uszkodzeniu przy kontakcie z lakierami lub żywicami. Produkowany jest metodą termofuzji polegającą na termicznym wtopieniu tkaniny w plastikowy rdzeń wałka. Dzięki temu procesowi produkcji wałek odporny jest na działanie agresywnych rozpuszczalników oraz daje gwarancję jednolitego i gładkiego toczenia się pomalowanej powierzchni. Do dyspozycji masz sześć rozmiarów wałka. sześć, dziesięć, dwanaście, piętnaście, osiemnaście i dwadzieścia pięć centymetrów. Aby poznać więcej naszych produktów, wystarczy odwiedzić naszą stronę w w w kropka blue dolphin tapes kropka com lub zeskanować Q R kod z innych naszych produktów.